Spokojna miłość. Taki podcast. Niech będzie ci wygodnie. Zrób sobie wygodne gniazdo. I już tu masz ważną podpowiedź, a będzie ich więcej. Odzyskiwanie utraconej części siebie to jedna z najgłębszych, najciekawszych, najbardziej fascynujących praktyk szamańskich, a zarazem utrata części siebie to jedno z najpoważniejszych, najtrudniejszych, najbardziej bolesnych, można powiedzieć traumatycznych, używając języka psychologii, doświadczeń w życiu człowieka. I o tym ten podcast, o tym, czym jest utracenie części siebie z perspektywy szamańskiej i o procesie odzyskiwania. Ten podcast dedykuję plemieniu piątej edycji warsztatu odzyskiwania utraconej części siebie i starej uzdrowicielce, siostrze Odrze, która potrzebuje teraz twojego wyraźnego głosu wsparcia. A zatem zrób sobie wygodnie, zrób sobie wygodne gniazdo, bo ten podcast może być dla ciała, dla umysłu, ale też dla ducha, dla emocji. Zrelaksuj się i poczuj, jak to jest być tu. Zrelaksuj się, jak to jest być tobą. Zrelaksuj się. Bądź w kontakcie ze sobą, z ciałem. W procesie odzyskiwania bardzo mocno potrzebujesz być przy ciele, rozpoznając, że ciało będzie ci podpowiadać, że informacje będą płynęły z ciała, że w ciele mogło się coś zamrozić, coś mogło zamrzeć, coś mogło zostać utracone, skamieniałe. A więc dużo jest o ciele w procesie odzyskiwania, bo ciało to ucho ducha, bo ciało pamięta, bo w ciele odbijają się nasze doświadczenia, bo ciało nas chroni, broni i przede wszystkim jesteśmy ciałem. Nie mamy ciało, nie wleczemy gdzieś ciało, nie ciało nam przeszkadza lub pomaga, ale jesteśmy ciałem. Rozpoznanie tego, że jesteśmy ciałem, pomaga zacząć inaczej je traktować. Zacznijmy od zaklęcia. A zaklęcie brzmi: ja rozwiązuję zagadki, ja bawię się tym. Ja jestem wolne i zdrowe. Ja plotę dla siebie płótno i mieszkam na szkle. Daj sobie chwilę poczuć te słowa. To brzmi jakoś tak. Ja rozwiązuję zagadki, ja bawię się tym. Ja jestem wolne i zdrowe. Ja plotę dla siebie płótno i mieszkam na szkle. Aby odzyskać utraconą część siebie w procesie szamańskim, trzeba usiąść w ceremonii. To też zaklęcie. Ja siądę w ceremonii, ja wie, czego potrzebowało. Ja wie, czego potrzebowało. To rozpoznaj ten żywy czas przeszły, że mówisz do pewnego ja, dawnego, mądrego, świeżego, dziecięcego, niewinnego, które wie, czego potrzebowało, jeśli dotyczy ciebie ta sytuacja, w której czasami nie wiesz, czego ty potrzebujesz, bo coś w tobie zapomniało. Czym dla ciebie jest ceremonia? Podczas procesu odzyskiwania pada wiele zaproszeń do części ceremonialnych, ale czym jest ceremonia?
Z perspektywy szamańskiej. Dobrze rozpoznać, że bierzesz w niej udział w podróży szamańskiej, gdy odgrywasz główną rolę. Jaką rolę chcesz rozgrywać? W moim świecie ja pełnię główną rolę, a ty w swoim. I tu rozpocznij przygodę, cudowną rozgrywkę, z przyzwoleniem również na to, by bawić się. Gdy jesteś w tym procesie, potrzebujesz rozpoznać taką część siebie, która może jasno, uczciwie i z pełnią mocy powiedzieć: ja potrzebuję wsparcia. A zatem, aby rozpocząć proces odzyskiwania utraconej części siebie, trzeba rozpoznać, że coś we mnie potrzebuje wsparcia, że coś we mnie zostało zranione, skrzywdzone, być może oszukane, nadużyte, poturbowane, zgwałcone, przekroczone, nadużyte, dla czegoś nie było miejsca. Coś doświadczyło traumy. I to jest ten moment tracenia części siebie, jednej lub wielu. Mogło się to wydarzyć przed wieloma laty, w dzieciństwie albo później. Utrata części siebie w psychologii ten moment bywa nazywany dysocjacją, czyli takim oddzieleniem. Niektórzy doświadczają tego w sensie dosłownym, o ile można nazwać to doświadczenie dosłownym, niejako obserwują siebie i trudne doświadczenie z boku. Tracą kontakt z ciałem. Z perspektywy szamańskiej podczas trudnego, bolesnego, traumatycznego doświadczenia część z nas odchodzi, oddziela się od ducha i odchodzi w miejsce, w którym może pozostać nienaruszone ta część, niedotknięta. Bo nie było na nią miejsca, odchodzi z lęku, z przerażenia, z trwogi, z bólu, ale odchodzi też po to, żeby się ochronić. I gdy przychodzi czas odzyskania, to jest bardziej święte, trzeba po to sięgnąć. To, co ważne i pocieszające, myślę, że z szamańskiego punktu widzenia nie trzeba ponownie roztrząsać doświadczenia traumy, ale chodzi o to, żeby nie wypierać również tego doświadczenia. Jedno z zadań, jedna z możliwości polega na udaniu się w podróż szamańską, by odzyskać utraconą część siebie. I można to zrobić samemu albo korzystając z pomocy profesjonalnej, profesjonalnego szamana, szamanki, tacy, którzy potrafią wyruszyć, autentycznie wyruszyć, a nie tylko odlecieć przy pomocy na przykład psychoaktywnych substancji. Ważną częścią, kluczową jest przygotowanie do procesu odzyskiwania. To wypełnienie zadania, które brzmi posprzątaj. Najpierw trzeba posprzątać, stworzyć miejsce wolne, czyste, jasne, żeby to, co utracone, mogło wrócić. To sprzątanie jest ważne, ponieważ polega na pozbywaniu się tego, co ja nazywam protezami. A więc gdy wydarzyła się taka rzecz, takie doświadczenie, taka trudność w naszym życiu, że część z nas odeszła, prawdopodobnie pojawiła się w to miejsce proteza, czyli brak umiejętności na przykład sięgania wprost po miłość, brak umiejętności złoszczenia się, albo bania się, albo cieszenia się, albo bycia wolną. Czy jest jakieś zastępstwo, jakaś proteza, jakieś usztywnienie, jakieś napięcie. Coś pojawia się w miejsce tego, co było naturalne, nieskrępowane, wolne, Pojawia się jakaś proteza, jakiś zastępnik, ale w pewnym momencie życia ta proteza już przestaje się sprawdzać, jest niepotrzebna, boli, bo nie można stworzyć bliskiej, intymnej, odpowiedniej, zdrowej relacji. I to sprzątanie polega na tym, żeby odkryć tę protezę, zobaczyć, że ona może była ważna, potrzebna, że pomaganie innym było zamiast sięgnięcia uczciwie po pomoc samemu, że zajmowanie się całym światem było po to, żeby ktoś w końcu nas zauważył, że osiąganie sukcesów i nadmierna wiara w siebie była zamiast zajęcia się bardzo niskim poczuciem własnej wartości. A zatem w tym procesie sprzątania często odkrywana jest proteza. Zaklęcie brzmi: pozwolić czemuś odejść, to dłużej tego nie trzymać. I gdy już jest ten moment, że jest rozpoznane, coś zostało utracone, tak, przyznaję się przed sobą, czegoś mi brakuje, mam uczucie pustki, coś mnie woła, czuję, że nie ma mnie w pełni w sobie, jest rozpoznane, że jest jakaś proteza, jakiś nawyk, jakieś uzależnienie, jakiś mechanizm, który jest zamiast pełni życia, to może rozpocząć się proces odzyskiwania. Podczas tego procesu ja zachęcam, żeby pozostawać przede wszystkim w dwóch stanach. Pierwszy to siedzenie w gnieździe, a dokładnie w jaju, a drugie to wysiadywanie jaja. I może duch już wie, o co chodzi, a umysł potrzebuje zrozumieć. A zatem to pierwsze to jest rozpoznanie umiejętności pozostania na chwilę w zaklęciu przyjmę tylko miłość. Wskakuję do jaja. Jestem gotowa, gotowy, zdecydowany przyjąć tylko miłość albo nic. A zatem być może długo nie robię nic, pozostaję w bezruchu, chociaż mogę wykonywać pracę, poruszać się, przemieszczać, ale na poziomie ducha, energii i ciała nie przyjmuję nic poza miłością. A zatem potrzebuję rozpoznać w tym procesie, jak to jest przyjmować tylko miłość. To bywa zaskakujące, wywrotowe, bo często jesteśmy nauczeni karmić się skrawkami miłości. Czymś, co tylko reprezentuje miłość, a nią nie jest, albo wmówiono nam, że jest. I to jest wskakiwanie do jaja, odpoczynek, relaks, poddanie się miłości z bezwzględną, radykalną decyzją, że nie przyjmie się nic ponad nią. Drugi moment to wysiadywanie jaja, to budowanie gniazda albo już siedzenie na tym gnieździe i to jest praca zaklęciem przemawia przeze mnie tylko miłość. Przez mój gest, ruch, spojrzenie, zachowanie. Oczywiście to przemawia przeze mnie tylko miłość powinno rozpocząć się do nas samych. A zatem w tym procesie to, jakie, jakiego wsparcia nie dostaję, jakie dostaję, jakie otrzymuję, musi wynikać z miłości i ty potrafisz to rozpoznać. To też zaklęcie. Czy chce mi się pamiętać to dobre? Czy chce ci się pamiętać to dobre? To, że jest tu powietrze, którym można oddychać? To, że masz ciało, to, że żyjesz, to, że wciąż ci zależy. A skoro tego słuchasz, to może coś w tobie jest głodne zdrowego. Zatem rozpoznajesz, jak potężna jest miłość. I że ona nie zawsze jest uśmiechnięta, ale nie nosi w sobie długo niezadowolenia.
Miłość potrafi zawarczeć, powiedzieć nie, stanąć okoniem, zbuntować się, przyjść i odejść, zamknąć drzwi, otworzyć drzwi. A zatem znajduje sposoby, drogi i wyjścia. Czy chce ci się pamiętać to, że miłość znajduje sposoby, drogi i wyjścia? Pamiętasz, jak to było? Ja rozwiązuję zagadki, ja bawię się tym, ja jestem wolny i zdrowy, ja plotę dla siebie płótno i mieszkam na szkle. Ten podcast jest trochę takim wspomnieniem zaklęć, trochę o procesie, ale po to, żeby nakarmić ducha. Czy chcecie pamiętać to dobre? Podróż, intencja, możesz sobie ją zabrać, wyruszyć w podróż z taką intencją. Ale co masz pamiętać? Możesz zapytać siebie, być ciekawa, ciekawy, co masz pamiętać? Pamiętaj zatem o przestworzach, o lesie dzikim i wolnym, o zdrowej rzece, sobie w ciele zdrowym, dobrym. Czy chcecie pamiętać to dobre? No ale co masz pamiętać? Pamiętaj zatem o przestworzach, o lesie dzikim i wolnym, o zdrowej rzece, sobie w ciele zdrowym, dobrym. O tym pamiętaj. I proces odzyskiwania podczas ceremonii, rytuału polega właśnie na tym: uprzątnąć, stworzyć miejsce, pożegnać to, co ma odejść, co ważne, istotne i zacząć wołać. Wołać to, co twoje, utracone i chce wrócić. To może być mała dziewczynka, mały chłopiec, to może być część, to mogą być ręce, które odrastają, to może być dziób, który się pojawia, to może być małe pierzaste, które chce, żeby się zaopiekować. I w głębokim rozpoznaniu, że to ty to małe pierzaste i potrzebujesz to uczcić, uszanować, dać sobie miłość, której być może nie dostałaś, nie dostałeś, ale już teraz potrafisz wziąć odpowiedzialność za siebie, a zatem wysiadywać jajo, ale też bawić się i przyjąć miłość, być w gnieździe, w jaju. Ten proces bywa trudny, wywrotowy, jest szybki, dynamiczny, ale przynosi korzyści. Bo jak rozpoznać, że coś się odzyskało? Coś musi zmienić się w życiu. Jest więcej chęci, energii, mocy do działania, jest więcej zapału, jest więcej swobody. Może zmienił się smak, może z niektórymi ludźmi już się nie da, może w niektóre miejsca już się nie da. Bo ta część, która powróciła, chce zacząć rozdawać karty. Chce, żeby nie zapomnieć już o niej nigdy. A zatem potrzebujesz obiecać tej i temu, który wrócił, że będziesz zawsze przy sobie. Ale jest jeszcze jedna ważna część procesu odzyskiwania. Konieczność złożenia hołdu dla przodkiń i przodków. W głębokim rozpoznaniu, że nie jest to hołd złożony sprawczyni i sprawcy, bo ci, którzy najbardziej kochali albo powinni kochać, często są tymi, którzy najbardziej krzywdzą, którzy zabierają, odbierają, niszczą. Hołd dla przodkiń i przodków jest powiedzeniu dziękuję wam życie. I być może już nie ma nic, za co mogę podziękować, ale znajdzie w sobie wdzięczność tylko do tego. Nie ma to nic wspólnego z radykalnym wybaczaniem, z wybaczaniem na siłę, zupełnie nie jest to o tym. Hołd w duchu jest powiedzeniem dziękuję, że byliście, ale teraz jest mój czas, moje życie. Proszę o uzdrowienie, ale nie będę niósł waszych krzywd. Zaklęcie brzmi. Hej, kolejne. Zaklęcie brzmi.
Ja nie muszę nic za was pamiętać. Ja wycofuję się z tej umowy, jeśli kiedykolwiek byłam, byłem w niej. Ja nie muszę nic za was pamiętać. Bez względu na to, ile od was dostałem, dostałam. Bez względu na to, ile nie dostałem, nie dostałam. Wziąłem, nie wziąłem, wzięłam, nie wzięłam. Dziękuję, że byliście i żegnam. Dziękuję, do widzenia. Czas na mnie, moje życie. Poproszę, po to tu jestem. Poproszę o zdrowie pełne. Z tym idę dalej. A ty z czym pójdziesz dalej? O to siebie zapytaj, zwłaszcza gdy wraca lub wrócić chce to, co odzyskane, i to wymaga opieki. Jeszcze jedno piękne zaklęcie. Te wszystkie zaklęcia jako pierwsze usłyszeli ci z plemienia piątej edycji warsztatu odzyskiwania utraconej części siebie. Kłaniam ci się, plemię. Dużo zdrowia dla was. To zaklęcie bardzo mnie porusza. Brzmi ono tak. Pochłonął mnie świat, bo nie znałem miłości. Ale to jest przeszłości opowieść. To stara historia. <laughs> Tak to brzmi. Pochłonął mnie świat, bo nie znałem miłości, ale to jest przeszłości opowieść, to stara historia. I trzeci raz, jeszcze raz. Pochłonął mnie świat, bo nie znałem miłości, ale to jest przeszłości opowieść. To stara historia. A ty pamiętasz, jak to się zaczynało? Pamiętasz, jak to się zaczynało? Ja rozwiązuję zagadki, ja bawię się tym. Ja jestem wolne i zdrowe, ja plotę dla siebie płótno i mieszkam na szkle. A zatem odzyskaną część należy powitać z miłością. Niekiedy ma ochotę na określony smak, zapach, miejsce. Te dni po odzyskaniu warto spędzić w czułości, wsłuchaniu się w siebie. Czasami z pomocą może przyjść choroba. <laughs> Nie należy jej wołać, oczywiście, że nie. Należy wołać pamięć przez to, co zdrowe i mocne, ale czasami przychodzi choroba, żeby nas zatrzymać, żeby powiedzieć: hej, zajmij się sobą, uczciwie i jasno. To, co wraca, potrzebuje czuć się pewnie, bezpiecznie, w pełni przyjęte, bo przecież to jest też zaklęcie. Podoba mi się tu. Podobam się sobie. Podobam się sobie, chcę usłyszeć ta, która powraca. Podoba mi się tu. Mówi ta, która wróciła. Niektórzy mówią do odzyskanych części jak do ukochanego dziecka, które przestraszyło się jakiegoś potwornego koszmaru. Otulają, snują, śpiewają kołysankę. Albo stają z pełną mocą, nagle zabierają głos, mówią wprost, otwarcie, odważnie, bo odzyskali głos, bo odzyskanie siebie jest też o odzyskaniu głosu i ciała, pełni siebie w ciele, rozpoznanego jako miejsce, w którym wydarza się twoje życie, ciało. Nie to biurko, ta praca, ta przestrzeń, ale ciało jako pierwsze. Bardzo rzadko, ale zdarza się, że odzyskana część odchodzi ponownie, bo nie było dla niej miejsca, bo wrócił stary nawyk, bo proteza zaczęła ponownie grać pierwsze skrzypce. Ale masz wpływ na ten proces. Konsekwencją utraty jest korzystanie z zastępczych sposobów funkcjonowania w świecie.
Ale gdy nastąpiło odzyskanie, te sposoby przestają być potrzebne, zatem odzyskanie to proces zmiany, transformacji. Bo odzyskana część często przynosi pragnienie zabawy, rozkoszowania się życiem, chęć dojrzałego chronienia siebie, ciała, emocji, relacji, traktowania siebie priorytetowo. Bywa i tak, że to, co wraca, przynosi sobą bolesne, trudne wspomnienia. Przypomina się coś z przeszłości i to też wymaga zaopiekowania się. I tu pomocą są te dwa potężne zaklęcia, o których jest osobny podcast, zachęcam do odsłuchania. Zaklęcie przyjmę tylko miłość i przemawia przeze mnie tylko miłość, z głębokim rozpoznaniem, że to nie jest prawdopodobnie pomysł na całe życie. Żeby nie oszukiwać się w imię miłości, że czasem jest czas pracy, dyscypliny, zadania, ale dobrze, by miłość była gdzieś obok. A zatem trzeba nabrać umiejętności wysiadywania jaja i pozostawania w jaju, gdy tego potrzebujesz. Jeśli chcesz coś zapamiętać, może coś w tobie pyta, co masz pamiętać, to duch mówi, pamiętaj zatem o przestworzach, o lesie dzikim i wolnym, o zdrowej rzece. Sobie, w ciele zdrowym, dobrym. I jeszcze jedna podpowiedź. Intencja uznanie mocy to potężna intencja, która bywa zaproszeniem do pełnego procesu odzyskania utraconej części siebie. Zdarza się również tak, że utracona część sama wraca. Być może bez przestrzeni praktyki szamańskiej. Decyduje się powrócić, bo uzna, że jest dla niej miejsce i znalazła drogę powrotną. Ale żeby to się wydarzyło, warto wykonać odpowiednie przygotowania dla niej przestrzeni, czyli wewnątrz i na zewnątrz siebie mieć posprzątane, mieć przestrzeń, przynajmniej fragment wolnej przestrzeni. I uczyć się kochać, bo tego można się uczyć, ale przede wszystkim kochać, rozpoznając, czym jest jasna miłość. Początkiem będzie sprzątanie, które jest połączone z aktywną troską o ciało i o życie. I tak, rzeka też tutaj podpowiada.